Państwa tak ważnej dla Państwa uroczystości pięćdziesięciolecia tworzenia w osobie wójta gminy Czastary pana Pawła Głowackiego. Witam serdecznie i witam również przewodniczącego Rady Gminy w Czastarach pana Wojciecha Chałupkę.
Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie ma doniosły i bardzo uroczysty charakter. Szanowni jubilaci, minęło już ponad pięćdziesiąt lat, kiedy związaliście się węzłem, że daliście z siebie bardzo wiele rodzinie, państwu, społeczeństwu, wychowując swoje dzieci na pociechę dla siebie. Proszę Panów, powtarzanie, z okazji naszego jubileuszu wyrażam mojej żonie serdeczne podziękowanie za okazaną mi miłość. Z okazji naszego jubileuszu wyrażam mojemu mężowi serdeczne podziękowanie za okazaną mi miłość.
Kto pierwszy, ten lepszy. Ja na razie mam przyjemność pani dekorowała, więc dekoruję prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Gratuluję pana odznaczeniu za wieloletnie pożycie. Gratuluję, życzę wszystkiego najlepszego, wielu, wielu lat zdrowia jeszcze i wielu takich jubileuszy.
Szanowni Państwo, cieszę się i jest mi niezmiernie miło, że mogliśmy tutaj, mogli żeśmy się tutaj spotkać dzisiaj na tak ważnej dla nas wszystkich, moi drodzy, uroczystości. Wielu takich jubileuszy tutaj nie dotrwało i wielu tutaj, którzy wówczas w tym pięćdziesiątym dziewiątym i sześćdziesiątym roku brali śluby, dzisiaj ich tutaj nie ma.
Teraz gorzko, bardzo gorzko.
Dzień dobry Państwu. W imieniu dalsze życie w tych związkach. Chciałbym powitać wszystkich marszem z kapeli. Czekamy jeszcze za Władysławem, gdzieś nam zginął.
O, jest, drodzy Państwo, duże brawo.
Podpora kapeli, proszę Państwa.
Lider skrzypek, klarnecista.
Witamy, witamy.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Proszę Państwa, wydaje mi się, że nie będzie to żartem, jeżeli powiem gorzko.
Proszę siadam, drodzy Państwo, panowie, czyńcie swoją powinność.
Bardzo proszę. No pewnie.
Gorzko, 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 gorzko!
Nie, każdy.
Każdy ze swoją żoną, proszę Państwa, tak dobrze jeszcze w demokracji nie ma, żeby można było cudzą żonę całować. Każdy pan całuje swoją żonę, proszę Państwa.